A co to, dziura się zrobiła?
A widzisz, no, odrywają mnie od pracy. Ja myślę, nie mam co robić, maszyny robię, to jeszcze ci muszę przyczepy spawać. <laughs> Idealna pogoda na spawanie.
A co tam się wydarzyło?
Kamień, nie?
Zgniła?
Kamień jakiś chyba.
Kupiłem kamień tamten.
Co się stało?
Kamień był, blacha się rozdarła, jak się kiprowało w kamieniu.
A, takie coś.
No.
Kurde, twarde zboże,
Twarde zboże. Twarde zboże, wiesz?
Bardzo ładne, że to.
ładny zestaw szykujecie.
Już dwa wyszykowane.
Co? 60 pod tą?
Pod tą przyczepę, tak.
Dobra, nie ma żartów. Trzeba się do żniw szykować. Także kombo. Wyjeżdżam, szykuję sprzęt. Pakę całą na klucze, na pasy, na łożyska. Tak żeby był gotowy. Bo wiecie, no szykując się do żniw, no trzeba mieć świadomość, że tutaj główny punkt programu to może być właśnie Opel. No oby nie. Oby nie. Dobra. Może coś z tego będzie. Zaraz wam powiem, co widać. Masę tutaj. Wyjadę sobie trochę do światła. Jakiś filterek podciekający. Potwieramy go. No i pełna weryfikacja. O. Na przykład tu. Stał tyle. Olej cieknie. Skąd olej cieknie? No. Wylało się tego oleju z 5 litrów pewnie. Cieknie stąd gdzieś. Gdzieś tu cieknie. No i już trzeba coś zaglądać. Ja nie widział, jak on stał tyle. Nie widział, dopiero teraz zobaczył. Dobra, zapalić to zapali, bo ja go znam. Klimę zweryfikowaliśmy. Krótkie takie odgrzybianie było. I tutaj wszystko działa, także pod kątem temperatury jestem spokojny. Świszczy. Świszczy na początku. No. Trzeba trochę poopróżniać, bo tu Mariuszek pozostawiał tak, z jednej strony szampansy pił. Tu to podstawowy sprzęt, a z drugiej się leczył. Gotowy? Gotowy na śniadanie?
Ach, miód na mój węch. <laughs> No i co?
No. Powiem ci, że kurde, ten rumik to podchodzi mi bardzo.
Tak, do ilu liczyć?
Także nie wiem, czy mi to będzie w ogóle potrzebne. Raczej nie. Wiecie, że ja 0-0 jestem.
Excuse me, with alcohol?
No alcohol.
No?
No, without.
No.
Poznajecie chłopa?
Od niedawna, bo od niedawna, ale unikam, także może się nie przydać. Też na pewno go trochę tutaj przedmucham. Przedmucham, bo jest i zakurzony, i trochę takich jest jeszcze słomek, nie słomek. O, proszę bardzo. Także żeby to było wszystko widać później, jak na dłoni, czy coś go boli. Ja też tak macie w tych sprzętach, że te... Patrzcie, jak zamykam te drzwi, no trzeba walnąć. To tu jest taka duża przerwa między dochodzeniem tych drzwi. One są takie, nie są takie pasowne. Ta uszczelka oczywiście gdzieś tutaj dochodzi. Natomiast no taka szpara, że można o rękę włożyć. To nie wiem. Tak ma być? O! Co tu? Z czego to? Czy to gdzieś tutaj z węży? Czy może z tych tutaj złączy? Coś tutaj nie trzyma. Pod kątem regeneracji nie wiem kompletnie, jak podchodzić, ale się dowiem. Tak jak obiecałem, pod kątem odmian skupiamy się dzisiaj na pszenicy. Dwie odmiany w moim gospodarstwie. Euforia i Elektra. Euforia już nieco dłuższy czas na moich polach z bardzo prostego powodu. Patrząc na jej parametry, ale nawet nie chodzi o jakościowe, chociaż te jakościowe też fajnie trzyma, fajne białeczko i bardzo, bardzo fajne plony, no to możemy tutaj sobie wypunktować mrozoodporność petarda, porastanie petarda, wyleganie petarda, choroby trzyma się pięknie. No to jest taka odmiana, którą naprawdę jakbym szukał, to bym z czystym sumieniem polecił właśnie ze względu na te cechy, które ma. Czyli nie martwimy się zbytnio o to, że nam wymarznie, nie martwimy się zbytnio, że nam się położy i będzie źle kosić, a jak zacznie w żniwa padać, to znowu w kłosach nam nie zacznie porastać. Jak sami wiecie, te najlepsze odmiany zawsze jakiś tam defekt mniejszy już lub większy miały, bardzo fajnie plonowały, natomiast coś tam z nimi się zawsze działo. Tutaj przy Euforii no to jest, można, znaczy nie chcę powiedzieć, że odmiana idealna, ale tak na nią patrzę, już któryś rok u mnie z rzędu w gospodarstwie jest, no to jest no godna polecenia. Z nowości od niedawna Elektra. Nie wiem, czy następczyni, ale też naprawdę odmiana taka warta pochylenia się. Przede wszystkim pod kątem plonowania, bo na moim gospodarstwie 2 lata temu to miałem tematy przymrozkowe.
Rok temu przymrozkowe, natomiast 2 lata temu rekord na moich polach. Zebrałem 11,5 tony elektry, więc no takiego plonu nigdy nie miałem. Naprawdę odmiana jest piękna, jest wysoka faktycznie, ale najczęściej udało się jej wystać. Tutaj widać już na tym polu u mnie zmienności glebowe. Tak jak widzicie, część pola już dosycha, zasycha, część jeszcze bardziej zielona. No to są tylko i wyłącznie kwestie wody i tego, jak ta gleba tutaj wygląda i jej zmienności. Tutaj pomimo tego, że ona jest wysoka, no to no parametry jednak wskazują na to, że ma wysoką odporność na wyleganie, bardzo dobrze sobie radzi na glebach z niskim pH. No i patrząc na jej zdrowotność, tutaj to jest już woda, to już jest odcięcie dostała. Natomiast jej zdrowotność przez cały sezon to jest, no, ja lubię to słowo, ale powtórzę kolejny raz, petarda. Podstawa, no praktycznie do samego końca była zielona od samego dołu do samej góry, więc pod kątem zdrowotności, jak sami wiecie, mega jest to ważne. Liść flagowy, podflagowy, nawet 70% plonu mówią, że tak może to wyglądać. Kłosy, no sami widzicie, jak to może nie plonować. Wizualnie bardzo fajnie się na to patrzy. Na pewno ma troszeczkę gorsze białko niż Euforia, bo to już sobie porównałem. Wyższy plon oczywiście może to rekompensować. No i teraz musicie sami zdecydować, w którą stronę pójść. Ja te odmiany zawsze sobie gdzieś tam na gospodarstwie dzielę na dwie albo nawet na trzy różne. Oj tak. Na tych rekordach to trionem leciałem. Jechałem w Elektrę i już wiem, że będzie dobrze. Raz, że 12% wilgotności. O, zwalniaj, zwalniaj. A dwa, no tutaj plony będą dużo lepsze. Pięknie to wyglądało, jak ona do zbiorniczka wpadała. No byłem mega zdziwiony. A bardziej mnie to ciekawi oczywiście, no ale dobra. Bo jakby myślałem, że to będzie taka chwilówka, tak? Że taki plon będzie chwilowy. Natomiast ta średnia była z około 8 hektarów, więc to taki już kawałeczek, można powiedzieć, w porządku pod kątem dobrania średniej. Nie jest to jakieś poletko, ale pięknie. Fajnie to widać. Tutaj już pełne odcięcie, flagówka sucha. Kawałek dalej przejdziemy.
Co widzimy? Że nawet jeszcze te pierwsze liście są zielone, więc no jak sami widzicie, no to będzie miało znaczenie oczywiście pod kątem plonowania, no ale wiadomo, jak to w gospodarstwie. Pola są różne, różne możliwości. Nie zakładam, żeby tu było źle, ale mogłaby jednak tego plonu jeszcze do tych żniw podbudować trochę, gdyby nie sama działka. Najgorsze, co mi się tutaj rzuca, to prawdopodobnie myszy. No to jakoś tak coś mi tu nie pasuje i zobaczcie sami, że faktycznie, faktycznie tak jest. Lecą z koksem. I to tak konkretnie. Ale pięknie wyczyszczone. No, do zera. Patrzcie, jaką mam psikawkę. Ogólnie to tu mogę z grubej rury polecieć. Z grubej rury polecieć pod kątem czyszczenia. Ale no też się obawiam, żeby czegoś nie pouszkadzać, bo węża mamy takiego nawet nie ogrodowego, tylko taki, wiecie, gruby ogrodowy. No i trochę się obawiam, czy szkód za dużo nie narobię. Więc na razie takim będę sobie walczył. No i będę słabo na koniec wyglądał. No ale cóż. To powinno być na koniec żniw zrobione, co? No całkiem możliwe, że to tylko kwestia tutaj tych węży podokręcania. Teraz wezmę klucz i spróbuję podociągać. Z tyłu. Tu też coś tak delikatnie, ale bardziej prawdopodobne jest chyba tutaj jakiś temacik z tyłu.
To jakieś 27 będzie. Akurat w tym przypadku 22. Lekko było. Sorki, że nie widzicie, ale było lekko poluzowane. Także może być. Kwestia może dokręcenia tylko. Też się daliście namówić na dodatkowe zapasy paliwa? Ja tak. Znaczy z jednej strony ta sytuacja taka niepewna. Była szansa, że pójdzie bardzo do góry. Później nagle kwestie, że jednak idzie w dół, bo nic tam się na tym wschodzie nie będzie działo. Ale powiem wam, po tej cenie już teraz lepiej taki zapas mieć bezpieczny, niż się teraz zastanawiać, w którą stronę to się gdzieś potoczy. Kolejna sprawa. Tutaj ten filtr. Coś tu mi się poci lekko. No nie, stabilizacja przede wszystkim. Proszę, olej. I teraz, panie, dlaczego, skąd, jak? O co tu chodzi? Filterek był wymieniany albo niedokręcony, ale widzę, że tak na pierwszy rzut ręką nic tutaj nie bardzo się da. No co, znowu trzeba obczyścić. I co, obserwować? Czy coś się tutaj wypatrzy? Jeszcze widzę, że tutaj jakieś przewody, ale chyba nic z góry. Jeszcze z drugiej mańki zobaczymy. O, nie zablokowane. Wyszło mi to z tego zawiasiku. <laughs> To nie, że tutaj, tylko tu mi z zawiasu wyskoczyło. Ojej. O, teraz tak. Tak, tylko kto tam wejdzie?
Widzicie coś? Bo ja nie. Tu na pewno trochę paliwa można by było dolać. Pierdółki wyskakują. Nic poważnego raczej. No ale trzeba pozaglądać, podociągać. Zaraz filtr trochę dokręcę. Rękami nie idzie, ale wezmę jakiś klucz i docisnę i zobaczymy, czy będzie lepiej. Patrzcie. Czym to najlepiej złapać? Może być. Najbardziej to lubię te łańcuchowe. Jednak najlepiej mi się wydaje, one się sprawdzają. Wezmę jeszcze ten i ten. Delikatnie poszło, ale coś czuję, że to właśnie w tym był problem, więc raczej już olej cieknąć nie będzie, a jak będzie, no to będziemy szukać dalej. Muszę jeszcze jakiś chyba na szybko biały markerek wziąć i pozaznaczać wszędzie, gdzie widać jakieś kalamitki. Wiadomo, z jakimś tam sezonem to będzie wiadomo już samo z siebie, ale na teraz tak coś mniej więcej do zobaczenia to chyba jakimś markerem sobie poznaczę. Chociaż tu tak w miarę prosto jest wytłumaczone. No tu są te trzy, które pokazywałem. 400 motogodzin. Ło, kurde. Rzadko to smarowanie. 400 nie motogodzin, a godzin. Chyba pracy. A ta? Tej nie mogłem znaleźć chyba. Może wiecie, co to za kalamitka. Do czego ona? Jakoś tak zaraz za kołem. No w tamtym roku nie mogłem jej namierzyć za Chiny. A, tutaj właśnie. O to mi chodziło. Łańcuch. Troszkę za luźny. Tu widzę jeden napinacz. Jeszcze go trochę zostało. I teoretycznie ten jeszcze w dół może pójść na jedno oczko. I tak widzę, że on na tym oczku był. Niby. Kiedyś. Co tu się stało? Nie wiem. No ale trochę luzu ma za dużo. Według mnie. Ściągam sobie po kolei blachy boczne. Tak, żeby mieć jakieś dojście do wszystkich części. Z jednej, z drugiej strony.
I może coś wypatrzę w tym gąszczu kabli, kół, pasków, napinaczy. Dobra. Teraz najbardziej newralgiczny temat. Znaczy newralgiczny, może nie newralgiczny, ale warty przypilnowania. Chłodnica. Co my tu mamy? Chyba tak źle nie wygląda. Się odchyla? Nie no, trochę jest brudno. Nie wiem, z której to strony dmuchać. O. Dobra, to życzcie mi powodzenia. Chyba będzie. Dobra. Chłodniczka do klimy. Chłodnica. I mamy to. Jedno z głowy. Tak pokrążyłem, pokrążyłem, mało co zrobiłem, ale nie wiem, czy nie trzeba będzie już kończyć, bo mnie czas goni. Niestety te tematy papierowe to mnie dobijają, bo z każdej strony coś jest. No, a co to za kołek drewniany między zbiornikiem? Co tu ten Mariuszek włożył? Ogranicznik jakiś. Polska myśl techniczna. Przy John Deere. Dobra. To jeszcze nieskończone dmuchanie, ale zobaczcie, ile tego materiału na ziemi <clears throat> jeszcze wyleciało. Klapy zostawiam. Obracam się. Jeszcze tak, żeby niczego nie pourywać. Poprzeglądam. Ale klapy te pozostawiam tak, żeby mieć dojście tutaj do kalamitek, bo one są akurat po to, żeby jakieś smarowanko małe zrobić. No i jeszcze smarowniczka przeleci się i jazda.
Cyka tu.
Stacyjka. Tu masz biegi ten prędkości, no,
Żółw. Najszybszy, wolniejszy.
obroty.
Obroty, gaz, tak?
Gaz, no.
Mhm.
A tam biegi.
Tu jeden rzecz.
No młocarnię tutaj się włącza. Podajnik, pochyły tu z przodu i młocarnię.
Tylko tego, pstryk.
Tak. Znaczy no wciskasz? Wciskasz? Nie, wciskasz tak i do przodu.
Aha.
Tu jakiś wsteczny jest też. No a resztę to ustawiania sit. Parametrów tutaj tych szczelin i tak dalej, to też wszystko elektrycznie.
Co on pokazuje?
A tu kamery są 4.
Ale co, nie czekaj.
Jedna tam jest, dwie są tam z tyłu. Jedna na zaczep masz, druga na ten, na sieczkarnię, a dwie nie wiem, gdzieś tu z boku chyba, albo muszę zobaczyć też po
CB radio tu jest, jest.
Jest niby, ale ono chyba nie wiem czy działało. Może działa? Nie działa chyba, działa.
Powinno działać.
Budowa. Poza kombajnami widzę, że tu ekipa wzięła się za porządne sprzęty, 60, 120. Jak mnie nie było tutaj, krótki urlopik był, to Wojtek właśnie mówił, że katowali pod przyczepy, żeby napompować powietrze. Nie działa to, ale próby są podejmowane. Ja myślę, że nie będzie takiej potrzeby, no bo patrząc na to, że jest Fendt, jest John Deere, no to takimi dwoma przyczepkami latanie to spokojnie. No dobra, awaryjnie coś może gdzieś tam sobie stać. Natomiast raczej chyba nic pilnego nie będzie z wyjazdami, jeżeli chodzi o te starsze sprzęty. Tu w tym stole do rzepaku trochę żyletek trzeba będzie zregenerować na koniec, chociaż właśnie do rzepaku nie ma żadnych takich dużych potrzeb, bo nawet taka przytępiona lekko, no to te łodygi są na tyle takie podatne, że cudów nie trzeba, tu się nie będzie nic zawieszać, ale może jednak sprawdzić po kolei.